O, tu jesteś, agencie P. Przechwyciliśmy e-mail Dundersztyca i musisz nam pomóc. Wybacz, agencie P. Wiesz, że wzywamy cię jedynie w najważniejszych przypadkach. Obawiam się, że nie możesz pojechać z rodziną na wakacje. Użyj techniki dywersyjnej B17.
Ej, dobrze się czujesz? O nie, chyba jest chory.
O, w takim stanie nie powinien podróżować. Lepiej niech zostanie w domu.
Wasza mama ma rację. Niestety linie lotnicze zabraniają transportu chorych zwierząt.
Pan jest pilotem?
Nie, jestem dentystą. Po prostu lubię takie czapki.
Pan dentysta ma rację i mama ma rację.
Skoro Pepe musi zostać, to ja i Ferb z nim zostaniemy.
Nie przesadzaj, skarbie. Śmiało sobie jedźcie. Razem z dziadkiem dobrze się zajmiemy.
Pasażerowie lotu 431 proszeni do odprawy.
Niech będzie. Będziemy za tobą tęsknić, stary. Zdrowiej sobie, odżywiaj się dobrze i odpoczywaj. Wkrótce się zobaczymy.
Cześć.
Cześć, podróżniczko, jesteś gotowa?
Nie, Jeremiasz miał przyjść, żeby się ze mną pożegnać, ale go nie ma.
Jestem pewna, że ma doskonały powód.
Ale powiedział, że chce mi powiedzieć coś bardzo ważnego.
Do odprawy. Pasażerowie lotu 431 do odprawy.
Tak, słyszałam.
I co? Nadal nie wierzę, że mamy wieczorną rezerwację w Chez Afrique. Według przewodnika kulinarnego to najlepsza restauracja. Ma 5 gwiazdek, przepiękne widoki.
Ja przed sobą mam w tej chwili najpiękniejszy widok.
O, skarbie.
Nie, nie, kochanie. Spójrz, ile walizek wcisnęli na ten samochodzik.
O, faktycznie niezwykłe.
Przesuń no się!
Byłem tu pierwszy! Czemu niby ja mam siedzieć na środku?
To teraz już wiesz.
Wiesz co, nie rozwiążesz wszystkich swoich problemów siłą. Czasem trzeba pomyśleć.
Tak, czasem myślę o kruchych przepiórkach, o soczystych pieczeniach, myślę o jedzeniu.
Pepe polubiłby siedzenie na piachu bez powodu. Twój żart też by mu się spodobał.
Zauważyłam twoją szarfę. Ja też byłam w zastępie ogników. Przyniosłam ci świeży sok pomarańczowy.
Dzięki.